Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, z tej strony ksiądz Rafał. Wielki tydzień trwa w najlepsze. Dzisiaj przeżywamy już Wielką Środę. Jutro już rozpoczniemy Triduum Paschalne. Najważniejszy czas właśnie w życiu Kościoła, ale myślę, że też w takim naszym osobistym życiu. Kiedy sięgam pamięcią do ubiegłorocznego Wielkiego Tygodnia, to gdzieś w pamięci mam tłumy, kolejki wielkie do sakramentu pokuty. Spowiadaliśmy z księżmi przed mszami świętymi, w trakcie mszy świętych, po mszach świętych. No właśnie, bo, bo tak wielu z Was chciało przygotować się duchowo również poprzez sakramentalną spowiedź do przeżycia świąt Zmartwychwstania Pańskiego. W tym, w tegorocznym Wielkim Tygodniu tych kolejek do spowiedzi nie ma z oczywistych względów. Przeżywamy obecnie pandemię, nałożone są na nas pewne ograniczenia, na nas wszystkich, do których powinniśmy się jak najbardziej stosować. Powstaje w takim razie tutaj pewien problem, bo dla wielu z Was, pewnie nawet dla, dla większości z Was, tutaj mówię o swoich parafianach, skorzystanie z sakramentalnej spowiedzi no, będzie niemożliwe. I powstaje pytanie, co w takiej sytuacji można zrobić? Czy można w jakiś sposób otrzymać przebaczenie grzechów śmiertelnych, grzechów ciężkich w takiej sytuacji, kiedy właśnie no, nie mam dostępu do sakramentalnej spowiedzi? I oczywiście, moi drodzy, jest taka możliwość. Kościół stosuje to od, od, od lat, od wieków. Jest to związane z doskonałym, z doskonałym aktem żalu. W katechizmie Kościoła katolickiego możemy przeczytać taki, takie, takie słowa. Gdy żal wypływa z miłości do Boga, miłowanego nade wszystko, jest nazywany żalem doskonałym lub żalem z miłości. Taki żal odpuszcza grzechy powszednie. Przynosi on także przebaczenie grzechów śmiertelnych, jeśli zawiera mocne postanowienie przystąpienia do spowiedzi sakramentalnej, gdy tylko będzie to możliwe. Tak więc zobaczcie, moi drodzy, kiedy wzbudzamy w sobie akt żalu, doskonały akt żalu, to ten akt żalu przynosi nam również przebaczenie grzechów śmiertelnych. Na czym polega ta doskonałość tego aktu? No właśnie on wtedy jest doskonały, kiedy wypływa z miłości do Pana Boga.
Kiedy żałuję za grzechy, nie dlatego na przykład, że nie wiem, boję się kary za, za te grzechy, czyli wtedy jakby motywem tego żalu jest jakiś lęk przed karą, ale właśnie tak kocham Pana Boga, a też widzę, jaki, jakim jestem grzesznikiem i widzę, jak, jak mój grzech zaprzecza właśnie tej, tej, jest zaprzeczeniem miłości do Pana Boga. Kiedy właśnie ten akt żalu wypływa z miłości do Boga, to taki akt żalu, nazywany doskonałym, usuwa również, czy, czy daje nam przebaczenie grzechów śmiertelnych. Moi drodzy, co zrobić krok po kroku, żeby to przebaczenie grzechów uzyskać w takiej formie? Proponuję Ci następujące rzeczy. Po pierwsze, znajdź jakieś ciche miejsce w domu. Uklęknij albo usiądź wygodnie. Niech ta postawa ciała też no, pomaga Ci w tym spotkaniu z Panem Bogiem. I pomódl się do Ducha Świętego. Drugi krok. Zrób solidny rachunek sumienia. Przypomnij sobie wszystkie grzechy, jakimi obraziłeś Pana Boga od ostatniej spowiedzi. Trzeci krok. Właśnie wzbudź w sobie ten akt żalu. Akt żalu za, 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 za każdy z tych grzechów. I po czwarte, zrób właśnie takie też mocne postanowienie, że kiedy tylko nadarzy się taka możliwość, pójdę do sakramentalnej spowiedzi. I wyznam to kapłanowi podczas sakramentalnej spowiedzi. Wyznam te wszystkie grzechy, które, które sobie przypomniałem. I w zasadzie tyle wystarczy. Nie musisz sobie nakładać jakiejś pokuty, no bo właśnie pokutę nałoży ci kapłan, do którego przy najbliższej możliwej okazji pójdziesz do spowiedzi. A więc, moi drodzy, jeszcze raz, po pierwsze, znajdź jakieś ciche miejsce, pomódl się do Ducha Świętego. Po drugie, zrób solidny rachunek sumienia. Po trzecie, właśnie wzbudź ten akt żalu za swoje grzechy, za każdy z tych grzechów. I po czwarte, postanów sobie, że przy najbliższej tylko okazji, kiedy będzie to możliwe, skorzystasz z sakramentu pokuty i pojednania. I w zasadzie, moi drodzy, to wystarczy. To wystarczy, aby właśnie uzyskać od Pana Boga przebaczenie grzechów, również tych śmiertelnych, grzechów ciężkich. Moi drodzy, na ten niełatwy czas, jaki teraz przeżywamy, dla wszystkich niełatwy, błogosławię Wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.